Dzień dobry, kartofelek. Pozdrawiam moją córkę. Słuchajcie, dzisiaj szybki odcinek o AliExpress, a dokładniej jak nie dać się orżnąć na AliExpress, czyli już odpalam aplikację i Wam pokazuję. <clears throat> Wchodzimy, mamy, powiedzmy, chcemy kupić buty. Przeglądamy, przeglądamy, wyskakują nam jakieś buty. Słuchajcie, pod żadnym pozorem, pod żadnym, pod żadnym pozorem nie kupujcie towaru, który znajdziecie od razu na AliExpress. Najczęściej jest tak, że jeżeli coś pojawi się u nas po raz pierwszy, to AliExpress zawyża cenę, bo jeżeli się nabierzesz i od razu to kupisz, no to oni są do przodu. Także AliExpress działa tak, że mamy ten sam sklep tak naprawdę z różnymi cenami się wyświetla tobie. I teraz wchodzimy, wpisujemy tą nazwę tego, tego, te, w tym wypadku butów, w wyszukiwarkę i nagle się okazuje, że wychodzą nam już o piętnaście dwadzieścia złotych na przykład taniej. W tym wypadku. To już nieważne ile, jakieś tam procentowo. I mamy coś takiego jak Big Save, albo błędne oferty, albo Choice. Choice'a niekoniecznie polecam, bo tam idzie się naciąć, bo tam dostajemy promocję, że im więcej rzeczy weźmiemy. I tam możemy się naciąć, bo w którymś momencie AliExpress przestaje nam dawać już dobre oferty, tylko na początku, czyli pierwsze trzy rzeczy są faktycznie tanie. Ja mam to sobie rozpisane, kiedyś Wam pokażę. Pierwsze trzy rzeczy są tanie, czwarta, piąta już tak średnio, a, a szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, żebyś dobił do tych najwyższych y, zniżek, to z kolei już są drogie rzeczy. Słuchajcie, wbijacie na y, stronę główną, tam są monety, y, taka zakładka z serduszkiem, tam wbijacie i tam są największe zniżki, które ja zauważyłem, o ile jesteście, macie te monety, czyli o ile regularnie wchodzicie. Tutaj w tym wypadku wychodzi za jakąś tam mniejszą parę butów siedemdziesiąt y, parę złotych. Sprawdzamy oczywiście komentarze, sprawdzamy gwiazdeczki. Wszystko nam się zgadza. Jest to jak najbardziej legitna strona. Widać, że ma dużo, dużo lajków. To jest ta sama strona tak naprawdę. Tego samego producenta. W każdym razie. I piszę na przykład, że mamy minus trzydzieści pięć procent zniżki z monetami. Wchodzimy, odpalamy, wybieramy rozmiar czterdzieści dwa. No niestety, kurdupel, no. Dalej nie urosłem, jakby nie patrzeć. I wbija się nam nagle cena pięćdziesiąt cztery złote i dwadzieścia trzy grosze. Minus dwadzieścia cztery złote od siedemdziesięciu, od tych siedemdziesięciu. Słuchajcie, Z dziewięćdziesięciu złotych, bo spokojnie mógłby ktoś kupić za dziewięćdziesiąt złotych te buty i tak wychodzi podobnie albo taniej niż w Polsce. Nie? Także to jest ten moment yy, właśnie, gdzie ludzie są orżnięci najczęściej, bo ten but naprawdę idzie kupić tam. Na przykład, no but to jest taki przykład, nie? Bo tutaj idzie wszystkim. Ja kupuję czapki po dziesięć złotych sobie z AliExpress. Kolejne jadą, kolejne trzy sztuki jadą na przykład, nie? Gdzie tutaj za dziesięć złotych to ja sobie mogę. Już nie, nie mówię o jakości, ale na pewno nie są złe. O, jest chyba nawet mój mikrofonik wyskoczył, który teraz używam. Za pięćdziesiąt sześć i czterdzieści procent upustu. No ja go kupiłem poniżej czterdziestu złotych. No i teraz jak tu widzicie, macie monety. Ja mam tam ustukane siedem tysięcy monet w tym wypadku. No i te monety, żeby zdobywać, to trzeba wchodzić codziennie. Wchodzicie w to serduszko i zdobądź więcej monet. I klikasz, klikasz, klikasz. Można tam jakieś gierki, graciny, pierdoły, ale to wszystko nie ma znaczenia, bo monety dostajecie za kupowanie rzeczy na AliExpress, jak i po prostu odwiedzanie AliExpress, czyli wchodzenie sobie, szukanie. Jeżeli polujecie, polujecie na jakąś plecak w tym wypadku, bo ja sobie na przykład też bardzo chwalę ten plecak, który tu jest teraz na ekranie widoczny, i polujecie na niego jeden, drugi, trzeci, no nagle on tu on wyskakuje i wychodzi w bardzo dobrej promocji. Gdzie ja ten plecak y, kupiłem pierwszy za pięćdziesiąt złotych, a drugi chyba kupiłem poniżej czterdziestu. Później sprawdzę z ciekawości, żeby nawet, żeby, znaczy o plecaku też będzie pewnie odcinek, jakiś tam B H P rzeczach i tak dalej. Słuchajcie, to było na tyle. Odcinek w tym odcinku, w tym szybkim, krótkim odcinku, oprócz tego, że pierdzielę głupoty, to jeszcze chciałem wam y, jakby ostrzec, że można się nadziać, nie? Można się na tym AliExpress nadziać, naprawdę, nie? No, także trzymajcie się. A, jeszcze jedno. Jeżeli ktoś jeszcze nie polubił, nie, jeżeli ktoś jeszcze nie jest moim widzem, nie dał mi suba, czy nie jest moim subskrybentem, nie polubił i tak dalej, to mógłby. <laughs> Siema.